Witaj na kanale Solverize. Rozwiążemy teraz zadanie 1.16. Polecenie jest proste, rozwiąż nierówność. W podpunkcie A jest to taka nierówność liniowa, bardzo prosta. 1 trzecia x jest mniejsza od x odjąć 2. Ale żeby się pozbyć ułamków, pomnożymy najpierw obie strony przez 3. Wtedy trójki tutaj nam się skrócą, zostanie 1x, czyli po prostu x. X jest mniejsze od, i tutaj też musimy pomnożyć przez 3, więc będzie 3x minus 6. Przenosimy x na lewą stronę, x odjąć 3x to jest minus 2x, jest mniejsze od minus 6. I dzielimy obie strony przez minus 2. Tutaj warto zwrócić uwagę na to, że jeżeli dzielimy nierówność przez liczbę ujemną, taką jak na przykład minus 2, musimy dzieląc odwrócić znak nierówności w drugą stronę, więc będziemy mieli x jest większe od 3. No i oczywiście można tak zostawić, jest to jakieś rozwiązanie. Fajnie by było na osi sobie zaznaczyć zbiór rozwiązań. Tu jest trójka, większe od 3 to będzie w prawo, bez trójki, czyli kółko niezamalowane. No i zapisać rozwiązanie w formie przedziału. X należy do przedziału otwartego od 3 do plus nieskończoności. Powinniśmy tak naprawdę wyznaczyć dziedzinę tej nierówności, no ale jakoś nie przyszło mi to do głowy na początku, bo nie widać tutaj żadnych problemów. Dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych, więc cały ten przedział jest rzeczywiście zbiorem rozwiązań. Weźmy sobie teraz podpunkt B. 3 razy x minus 5 jest większe niż 4 razy x minus 5. Dziedziną będzie zbiór liczb rzeczywistych dla każdego możliwego x. Wszystkie działania tutaj w tej nierówności są wykonalne. No to w takim razie pomnóżmy sobie nawiasy. 3x minus 15 będzie większe niż 4x minus 60. Nie 60, tylko 20. Tak, no i teraz przenosimy x na lewą stronę. 3x odjąć 4x to jest minus x. 15 przeniesiemy na prawo, minus 20 dodać 15 to jest minus 5. No i podzielimy obie strony przez minus 1, dlatego, bo musimy się pozbyć tutaj tego minusa. To jest tak naprawdę minus 1x właśnie. No i ponieważ liczba jest ujemna, to znowu wykrzyknik, trzeba odwrócić znak nierówności w drugą stronę, x jest mniejsze niż 5. W takim razie jak zaznaczymy sobie na osi, tutaj jest piątka, mniejsze to będą w lewo, no to mamy taką odpowiedź. X należy do przedziału otwartego od minus nieskończoności do 5. Możemy przejść do podpunktu C. W podpunkcie C mamy taką nierówność. X razy x plus 3 dodać 3 to jest mniejsze lub równe x minus 2 do kwadratu dodać 7x. No, dziedzina jest zbiorem liczb rzeczywistych, wszystkie działania zawsze są wykonalne. No to pomnóżmy x kwadrat dodać 3x dodać 3 jest mniejsze lub równe. Tutaj musimy podnieść do kwadratu. Też tutaj taki wykrzyknik napiszę, bo chodzi o to, żeby nie zapomnieć o wzorze skróconego mnożenia. X kwadrat odjąć 2 razy x razy 2 to będzie 4x, dodać 2 do kwadratu, czyli 4 i dodać 7x. Teraz może tutaj sobie jeszcze zredukujemy po stronie prawej. To będziemy mieli x kwadrat minus 4x dodać 7x to jest dodać 3x i dodać 4. Jeżeli x teraz przeniesiemy na lewą stronę, no to x kwadrat nam się zredukuje, tutaj to się skasuje, będzie 0, tak samo x. Czyli możemy napisać 0x, trójkę przeniesiemy na prawo, jest mniejsze lub równe 4 odjąć 3, czyli 1. No to jeżeli nam się pojawi 0x, to nierówność, albo też i równanie, bo to dotyczy też równań, będzie to albo tożsamość, tożsamościowe, albo sprzeczne. 0 razy jakakolwiek liczba to będzie 0 i otrzymujemy taką nierówność, że 0 jest mniejsze lub równe 1. Czy to jest prawda? Jeżeli jest mniejsze lub równe 1, ma być mniejsze lub równe 1, no to jeżeli będzie mniejsze, to będzie dobrze. Jeżeli będzie równe 1, też będzie dobrze. Mamy alternatywę, mniejsze lub równe. No to w takim razie jest to nierówność prawdziwa. Czyli widzimy, że dla dowolnego x otrzymujemy nierówność prawdziwą. Jest to nierówność tożsamościowa. Taka nierówność jest spełniona przez każdą liczbę z dziedziny, a dziedziną jest zbiór liczb rzeczywistych, więc rozwiązanie jest takie, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych. No i jeszcze został nam jeden podpunkt, to jest podpunkt d. X pierwiastków z 2 dodać 2 pierwiastki z 3, to jest mniejsze niż 2x. Dziedziną jest ponownie zbiór liczb rzeczywistych. Wszystkie działania są zawsze wykonalne. Przeniesiemy sobie x na stronę lewą. X pierwiastków z 2 odjąć 2x, a tą liczbę przeniesiemy na prawo, jest mniejsze niż minus 2 pierwiastki z 3. Teraz tutaj nie jest łatwo to zdziałać ze sobą, no właściwie nie ma jakiegoś takiego sposobu, żeby to krócej zapisać. Można tylko wyłączyć x przed nawias, pierwiastek z 2 odjąć 2 będzie w nawiasie i to jest mniejsze niż minus 2 pierwiastki z 3. No i pozostaje jeszcze jeden krok, podzielenie obu stron przez tą liczbę pierwiastek z 2 odjąć 2. I teraz, no właśnie, Tu kolejny wykrzyknik, bo to, że tu jest pierwiastek, nas nie zwalnia z tego, żeby oszacować znak tej liczby. My musimy mianowicie dowiedzieć się, czy ta liczba jest liczbą dodatnią, czy jest liczbą ujemną. Pierwiastek z 2 jest około 1,4, więc jak odejmiemy 2, no to z całą pewnością będzie to liczba ujemna. Nawet nie trzeba znać przybliżenia. Wystarczy zrobić tak, że 2 to jest pierwiastek z 4. No, czyli pierwiastek z 2 jest na pewno mniejszy niż 2. Jeżeli dzielimy przez liczbę ujemną, no to oczywiście odwracamy znak nierówności w drugą stronę. I tutaj możemy sobie w ten sposób zapisać wynik. Oczywiście pasowałoby jeszcze usunąć niewymierność z mianownika. Jak to robimy? Może tu od razu napiszę. Mnożymy licznik i mianownik przez prawie to samo, co jest w mianowniku, tylko że zmienimy znak minus na plus. No i dzięki temu na dole będziemy mogli zastosować wzór skróconego mnożenia, bo mamy tak, a minus b razy a plus b. No to będzie a kwadrat minus b kwadrat. No a u góry to wystarczy zwyczajnie pomnożyć pierwiastek z 3 razy pierwiastek z 2, to będzie pierwiastek z 6, więc mamy minus 2 pierwiastki z 6. Potem jeszcze minus 2 pierwiastki z 3 razy 2 to będzie minus 4 pierwiastki z 3 nad. I tu będzie a kwadrat, czyli pierwiastek z 2 do kwadratu, a więc 2, odjąć b kwadrat, czyli 2 do kwadratu, czyli 4. Jeszcze przepisujemy minus 2 pierwiastki z 6 odjąć 4 pierwiastki z 3 nad minus 2. No i teraz możemy na przykład zrobić tak, że wyłączyć sobie przed nawias minus dwójkę u góry. No tutaj nie można tych minus dwójek skrócić ze sobą tak po prostu, no bo tutaj mamy znak odejmowania, minus czy plus. No jeżeli jest, no to wtedy nie możemy tak po prostu skrócić, ale wyłączamy minus dwójkę. Ponieważ wyłączamy z minusem, no to tutaj się nam znak zmieni, będzie dodać 2 pierwiastki z 3 nad minus 2. I teraz już śmiało można to skrócić, bo tu już mamy mnożenie i skrócenie w tej chwili jest dopuszczalne. X jest większe od pierwiastek z 6, dodać 2 pierwiastki z 3. No można to zaznaczyć sobie na osi liczbowej, tutaj jakoś tą liczbę po prostu w którymś miejscu, a ponieważ x ma być większe, no to ma być na prawo od tej liczby. Kółko niezamalowane, no bo nierówność jest ostra albo silna, nie ma lub równe. No możemy to zapisać w postaci przedziału otwartego. X należy do przedziału od pierwiastek z 6 dodać 2 pierwiastki z 3 do plus nieskończoności. Ponieważ dziedzina była zbiorem liczb rzeczywistych, no to właśnie zapisaliśmy zbiór rozwiązań tej nierówności. I to kończy zadanie.